O, dobry wieczór, już pan jest. Dobry wieczór. Dobry wieczór, panie Andrzeju Kowalski. Dobrze, jest pan punktualnie o dziewiętnastej, tak jak się umówiliśmy. To są nasze godziny pracy, więc dla nas jest to coś normalnego. Ja, niech sobie pan usiądzie, napije się pan czegoś. Tak, wody, dobrze, już szklaneczkę przygotowałam. Tutaj to jest dla pana szklaneczka. Tutaj już dajemy, już pije pan gazowaną czy nie gazowaną? No dobrze, dobrze, mamy też. Proszę się napić, zrelaksować spokojnie. Jest tylko rozmowa kwalifikacyjna. Ja już sobie, tak, dobrze. Ja już sobie wydrukowałam pan, pańskie C V i mm, list motywacyjny. No, tak jak rozumiem, chce pan zostać asystentem świętego Mikołaja. Dobrze. Czy ja też oczywiście przygotowałam komputer, żeby zapisywać jakieś notatki o panu, okej? Dobrze. Tak jak mówiłam, to jest um, stanowisko na asystenta świętego Mikołaja. Bardzo poważne stanowisko zresztą. Tak. Um, um, miejsce pracy niestety tak nie mogłam podać, ale oficjalnie to jest um, cała Polska. To jest praca na jedno zlecenie, jest to cała Polska. I właśnie chciałabym się spytać pana, czy ma pan jakieś doświadczenie jako asystent? Czy pracował pan jako kiedykolwiek jako asystent kogoś na przykład? Albo miał bardzo pan po-, powiązania z tym? Dobrze, ja sobie to zapiszę od razu. Jak długo pan pracował w tej firmie kurierskiej? Dwa lata. E, a jeśli mogę spytać, dlaczego tylko dwa lata? Poszukiwać czegoś nowego, dobrze. Rozumiem, takie wypalenie, nie? Zawodowe. Każdemu się może zdarzyć. A dlaczego pan myśli, że akurat um, asystent świętego Mikołaja będzie do pana pasował?
Rozumiem. No tak, to są zalety. Tak. No, jestem pod wrażeniem. Podoba mi się to. Rozumiem. To może ja przedstawię panu sytuację. Niestety asystent świętego Mikołaja w tamtym roku. Um, no niestety, no niestety. Um, nie możesz z nami pracować, gdyż dosta, um, dostał od losu dwa bliźniaki. Dwóch bliźniaków, przepraszam. Tak, i musi się teraz nimi zajmować, gdyż jest dobrym wsparciem teraz dla twojej żony, ale mamy dalej z nim kontakt. Ale jednak rozmawialiśmy z nim i nie da rady w tym roku dla nas pracować, więc pana praca, jeśli pan się dostanie, to jest umowa na jedno zlecenie. To będzie trwało około tydzień. Tak, o stawce pogadamy, jak się już pan dostanie do nas. Może ja teraz coś opowiem um, o nas. Also, ja jestem również asystentką Mikołaja. Dbam głównie o załogę, o zwierzęta i właśnie o zatrudnianie nowych osób. I tak, to tyle. Mikołaja teraz pan nie spotka. Ja głównie tu wszystkim rozporządzam. Mikołaj ma też swoje teraz trudne zadania, gdyż e, czyta listy od wszystkich dzieci, które mu wysłały list, no, które mu wysłały listy i życzenia, co by chciało chętnie pod choinkę. Dlatego jestem tutaj sama i prowadzę z panem tą rozmowę. Dobrze. Dobrze, główne zadania. Teraz bym pani opowiedziała o nich, to będą um, wspierania Mikołaja psychicznie, jak i również fizycznie, gdyż to nie jest wcale taka łatwa praca. Ym, tak, ym, trzeba dobrych moty- dobre słowa dobrać, motywacyjne dla Mikołaja i ym, wspierać go dobrym słowem. I Mikołaj jest czasem marudny, ale dlatego trzeba mu też powiedzieć, żeby się nie podłamywał, tylko go podbudować. Tak, to jest to. To jak się pan dostanie, to też pan dostanie listę z adresami, do których muszą państwo dotrzeć i rozesłać prezenty. I pan, pana zadaniem będzie też sprawdzanie, czy wszystkie, czy żaden adres nie został pominięty i czy wszystkie osoby dostały swoje paczki. Tak, dobrze. No, pomaganie w transporcie.
Tak jak już mówiłam, um, mogą się stać jakieś też małe usterki, ale nie powinno być z tym żadnego problemu, bo gdyż mieliśmy już kontrolę i wszystko wydaje się dobrze, że sanie są w bardzo dobrym stanie, ale nigdy nie wiadomo, więc bardzo nam się przyda pomoc, jeśli coś będzie nie tak. E, tak, pomaganie w transporcie liczy się również z tym, że trzeba um, te worki pilnować i zabezpieczyć, które będą na, na saniach. W tym bardzo e, też jest ważna sprawność fizyczna. E, będzie musiał pan e, dźwigać worki nawet do dziesięciu kilogramów, ale myślę, że z tym też nie będzie takiego problemu. Ym, widzę po pana budowie po prostu. Czy wszystko jest ok do tej pory? Tak, dobrze. Tak jak mówiłam, um, dobry kon wymagany też jest um, dbanie o zwierzęta. Trzeba je um, w międzyczasie też karmić. Um, oczywiście jak zostawią jakieś odchody czy coś, to wypadałoby też to posprzątać, ale to zostanie pan um, worki, to z, jakby pan pies sprzątał, nie jest nic trudnego. Tak, um, co jeszcze? No, um, wymagania jeszcze, przepraszam. Um, wymagany jest też dobry kontakt ogólny z dziećmi, to jest najważniejsze, gdyż jednak jakby um, potrzebował Mikołaj, um, um, potrzebowałby um, pomocy w transportowaniu tych worków, bo one mogą być naprawdę um, ciężkie. Tak jak już mówiłam, do dziesięciu kilo nawet. Jeśli pan Mikołaj by nie dał rady przez komin przejść, czy przez okno, <laughs> to musi pan niestety to zrobić. Tak, i jakby jakieś dziecko pana przyłapało, albo jakiś rodzic, warto zagadać i być przyjaznym, miłym, spokojnym. Tak, żeby nie było żadnych skarg. Dobrze. Mm. Tak, już przeszłam do wymagań. No, wymagania to też spontaniczność, tak jak mówiłam, jeśli to będą jakieś dziwne sytuacje, to musi sobie pan z nimi poradzić. No jak na przykład trzeba sobie, pan musi być naprawdę bardzo dobry w mm, radzeniu sobie pod presją czasu. Tak, mm, czasami jest tak, że musicie zrobić mm, pięćset domów, pięćset mieszkań w jedną noc i to wcale nie jest takie łatwe. Do świtu też daleko nie brakuje, mimo że teraz są noce dłuższe, ale Ale tak, musicie się po prostu wyrobić. Będzie pan i Mikołaj tylko i załoga reniferów, ale renifery tylko będą jeździć po niebie. <laughs> Tak. Tak, tak, tak. Sprawność fizyczna, tak jak mówiłam. No oczywiście lojalność, to wszystko zostanie oczywiście między nami. Um, tak, to jest też taka um, tajemnica pracy. Pan nie może opowiadać nikomu, co pan robił z Mikołajem, jakie zadania pan miał, jak ciężko było. Nie może pan też rozmawiać ani o rodzicach, ani o dzieciach. Nie może pan nikomu podawać um, dalszych informacji na temat jakiejś rodziny. Um, tak. Um, nie. Ale myślę, że pan się na tym zna, bo przecież pracował pan w firmie kurierskiej dwa lata. Dobrze. Mm. No, no i wymaganie takie, no, pracownik świętego, asystent świętego Mikołaja musi po prostu lubić to, co robi, musi lubić ludzi, z którymi robi i musi naprawdę być życzliwy, gdyż to jest jedna z najważniejszych cech. Mhm, lubi pomagać. Nie jest tak, że pan powie, o, jest ósma rano, już muszę iść do domu, tylko jak trzeba zostać dłużej na chwilę, to niech pan zostanie i nie robi z tego problemu. Tak. No i mam, ma pan lęk wysokości może? Nie ma, to sobie to zapiszę. O, literówka. Nie ma lęku wysokości. Tak, to też jest ważne, bo wspinacie się naprawdę na wielkie wyżyny. Może się tak gibać. Leciał już pan samolotem? Tak, dobrze, no, no to to tak będzie wyglądało właśnie. Tylko że na świeżym powietrzu to nawet może lepiej. Tak. Mm, tak, to wszystko, jeśli chodzi o wymagania i główne zadania. Tak, mogę jeszcze powiedzieć. Jeszcze raz. Um, miejsce pracy to jest cała Polska. Na razie tylko cała Polska. Potem, jeśli się pan dostanie dalej, to omówimy, jakie kraje będą czekać pana następne dni. Tak, główne zadania to mówiłam: wspieranie sprawdza, wspieranie Mikołaja psychicznie i fizycznie, sprawdzanie listy z adresami, pomaganie w transporcie, dbanie o zwierzęta. Tak? Zgadza się? Wymagania, tak jak mówiłam, spontaniczność, radzenie sobie w stresujących sytuacjach, radzenie sobie pod presją czasu, sprawność fizyczna, to jest wymagane. Ja mm,
To jest wymagane, jak na przykład trzeba właśnie te worki dźwigać, czy trochę sanie odepchnąć, żeby ślizgnęły się na tym śniegu. Lojalność, pracowitość, lubić ludzi i lubić pomagać i brak lęku wysokości, ale z tym pan nie ma problemu. Hmm. Dobrze, no i musi być pan mobilny. A zaraz może być tak, że zadzwonimy do pana o trzynastej i potrzebujemy pańskiej pomocy. Mam nadzieję, że z tym też nie będzie problemu. Mhm, dobrze, super praca. Jeśli pan się do nas dostanie, to będzie pan z, ym, dobrym pracownikiem. Mało kto jest mobilny w tych czasach. Dobrze. Tak. No i mm, u nas są też bardzo wielkie profity pracując u nas. No, nasza praca na pewno daje satysfakcję i daje mm, sens po prostu, bo mm, asystent Mikołaja zdarza się tylko raz. Nie ma dwóch Mikołajów, nie ma trzech. I tylko jeden Mikołaj rozwozi prezenty i tylko jeden asystent mu towarzyszy, także to jest naprawdę wyjątkowa praca, która pomaga innym, która daje mm, satysfakcję. Dzieci się naprawdę cieszą i jeszcze czasami jest tak, że nawet wysyłają nam listy z podziękowaniami. To jest bardzo, bardzo miłe. Tak. Mm, o takich rzeczach jak płaca, urlop, mm, no i godziny pracy ustalimy z panem, jeśli się pan dalej dostanie. Jeśli pan się dalej dostanie, dowie się to pan o tym mailem albo telefonicznie zadzwonimy do pana. Czy ma pan jeszcze jakieś pytania? Mhm. Yy, tak. Yy, zadzwonimy do pana w ciągu, przeciągu dwóch, trzech dni. Odezwiemy się na pewno. Także proszę być czujnym, sprawdzać maila albo popatrzeć raz na jakiś czas na komórkę. Tak, także pan nic też nie musi robić. Ym, czy ma pan jeszcze jakieś pytania? Tak, jeśli pan się dostanie, to z, ym, oczywiście zaprosimy pana na jeszcze jedną rozmowę, gdzie wszystko panu opiszę, jak wszystko będzie wyglądało i co trzeba będzie robić. Także to dostanie pan szybki kurs ode mnie. Tak, ja już się na tym znam, pracuję tu parę ładnych lat, także nie będzie z tym problemu. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie? Dobrze. To jeszcze raz dziękuję za mm, przesłanie nam C V i list motywacyjny. I usłyszymy się albo mm, dostanie pan wiadomość w przeciągu dwóch, trzech dni. Dziękuję bardzo, że się pan zjawił punktualnie. Do następnego usłyszenia. Do widzenia.